You can't know that, but in five hundred years from today, the world is a wasteland. Everything is destroyed, the surface uninhabitable. The last survivors live in bunkers below ground, and mankind teeters on the brink of extinction.
Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Red Spider, a to jest wideorecenzja gry A New Beginning Odrodzenie. Produkcja niemieckiego studia Daedalic Entertainment jest klasyczną przygodówką point and click, w której kierujemy dwojgiem diametralnie różnych bohaterów. Faye jest wysłanniczką z przyszłości, szczerze zaangażowaną w misję ratowania Ziemi przed zagładą. Bent emerytowanym bioinżynierem, który swoje oddanie pracy naukowej przypłacił załamaniem nerwowym, zepsutymi relacjami z synem i ostatecznym porzuceniem wyznawanych dawniej szczytnych idei. Od śmierci żony, zgodnie z zaleceniami swojego terapeuty, powtarza jak mantrę: nie jesteś odpowiedzialny za cały świat. Okazuje się jednak, że tylko on może pomóc Faye odmienić ponurą przyszłość planety.
We've already talked about your do-gooder complex, haven't we? You have a right to be egoistic. You are not responsible for the whole world. Say it.
I am not responsible for the whole world.
That's it. Now, get some rest.
Faye, we miscalculated. twenty fifty is too late!
Joseph? Oh my God, what's happening?
We can't stop the complete destruction of the climate! We are smack in the middle of it! I repeat, we are...
Mocnym elementem gry jest fabuła. Z pewnością należy docenić jej oryginalność. Tym razem nie walczymy z terrorystami, nie odpieramy ataku kosmitów ani legionu piekielnych pomiotów. Robimy coś zupełnie innego, czego dotąd w grach komputerowych nie mieliśmy okazji doświadczyć zbyt często. Ratujemy Ziemię przed zgubnym i destruktywnym wpływem ludzkiej cywilizacji na środowisko naturalne. Prawda, że oryginalnie? Scenarzyści wykorzystali popularne w filmach motywy katastroficzno-apokaliptyczne, przemycając do opowiedzianej w grze historii głębsze treści i walory edukacyjne, takie jak pochwała ekologicznego stylu życia czy piętnowanie podyktowanej chęcią zysku niszczycielskiej działalności wielkich korporacji. Obok wątku głównego mamy również wzbogacające historię wątki poboczne, dzięki którym lepiej poznajemy bohaterów gry i motywy ich postępowania.
Warto podkreślić, że pomimo dość poważnej tematyki, gra została doprawiona szczyptą humoru. Jedną z wielu zabawnych sytuacji jest rozmowa uprowadzonego Benta Swansona z pluszowym królikiem.
Did they kidnap you for your research too? These maniacs. He can plan his own breakout. I've got my hands full with my own.
Ciekawie wypadają zastosowane przez scenarzystów retrospekcje fabularne. O wielu wydarzeniach z przyszłości dowiadujemy się bowiem z opowieści Faye. Smaczku dodaje fakt, że to, co dla Benta i gracza jest przyszłością, dla Faye jest już przeszłością. W końcu dziewczyna podróżuje w czasie i próbuje dokonać czegoś, czego z pewnością nie pochwaliłby Emmett Brown, naukowiec z serii filmów Powrót do przyszłości. Przeto każdy wie, że zmiana wydarzeń w przeszłości może wywołać katastrofalne skutki w przyszłości, może bowiem dojść do zaburzenia kontinuum czasoprzestrzennego. Zagadki w grze mogą budzić mieszane odczucia. W trakcie rozgrywki zbieramy przedmioty, których później używamy w innych lokacjach. Zwykle łatwo odgadnąć, czego należy użyć w danej sytuacji, choć na niektóre rozwiązania może być trudno wpaść, nie są bowiem do końca logiczne, przez co w grze występuje kilka momentów, w których nie unikniemy frustrujących przestojów i charakterystycznego dla starszych przygodówek używania wszystkiego na wszystkim w poszukiwaniu właściwego rozwiązania. Da się jednak uniknąć nużącego polowania na piksele, wystarczy bowiem wcisnąć spację, aby zaznaczyć wszystkie dostępne w danej lokacji przedmioty i punkty interakcji. W grze zastosowano jeszcze jeden mechanizm będący ukłonem w stronę osób nie będących hardkorowymi wielbicielami przygodówek. Okazuje się bowiem, że bardziej złożone zagadki logiczne, takie jak rozstawianie anteny komunikacyjnej czy uruchamianie generatora, da się rozwiązać i jednym kliknięciem myszy. Wystarczy wcisnąć czerwony przycisk pojawiający się w prawym rogu ekranu, aby zagadka rozwiązała się sama. Fajnie? Dla osób mniej cierpliwych pewnie tak. Dzięki takiemu zabiegowi nie rzucą monitorem o ścianę po kwadransie zmagań z problematyczną zagadką. Jednak ambitniejsi gracze mogą nieco kręcić nosem na te uproszczenia. Na szczęście nikt nie jest zmuszany do korzystania z tego mechanizmu. Fani trudnych zagadek mogą z nimi obcować do upadłego, zaś niedzielni gracze skorzystać z rzuconego przez twórców koła ratunkowego, unikając irytujących przestojów, przez które mogliby się od gry odbić. W ogólnym rozrachunku zastosowany zabieg wychodzi grze na dobre.
Sterowanie w A New Beginning zostało dobrze przemyślane. Większość czynności w grze przypisano przyciskom myszy. Po wciśnięciu i przytrzymaniu lewego możemy skorzystać z menu interakcji z przedmiotem bądź osobą. Prawy przycisk otwiera i zamyka inwentarz naszego bohatera. Pod względem graficznym A New Beginning przypomina produkcję z cyklu Runaway. Gra otrzymała kreskówkową oprawę. Ręcznie malowane, dopracowane w najdrobniejszych szczegółach tła prezentują się rewelacyjnie, a utrzymane w komiksowej stylistyce przerywniki filmowe doskonale komponują się z całością. Również menu główne oraz ekran ustawień gry przedstawiono w formie historyjki obrazkowej, aby nie burzyć osiągniętego w ten sposób specyficznego klimatu. W czasie gry odwiedzamy zróżnicowane lokacje: dom Swensona, platformę wiertniczą, zrujnowane San Francisco z przyszłości i wiele innych. Wszystkie wyglądają bardzo ładnie, mogę zatem śmiało przyznać, że moje estetyczne gusta zostały zaspokojone. Niestety nie obyło się bez dwóch zgrzytów. Pierwszym jest słaba animacja postaci, podobnie jak tła przedstawionych w dwa D. Drugim brak opcji zmiany domyślnej rozdzielczości. Z tego powodu posiadacze panoramicznych monitorów będą musieli zaakceptować czarne pasy wyświetlane po obu stronach ekranu. Złego słowa nie da się natomiast powiedzieć o oprawie audio, która jest znakomita. Wszystkie utwory muzyczne zostały oddzielnie nagrane na nośniku z premierową wersją gry. Warto ich posłuchać, gdyż na długo zapadają w pamięć. Odgłosy i efekty dźwiękowe również nie budzą zastrzeżeń, jednak aktorzy podkładający głosy wypadają różnie.
Do I know you?
I know your work. That is the reason why I need to talk to you.
Nothing can be important enough not to get an appointment first. Nice outfit. Are you military?
No, I am from a different organization.
Nadmieńmy, że gra została spolszczona kinowo. Zachowano oryginalny angielski dubbing, aplikując polską wersję w formie napisów. Niestety nie zawsze przekład jest wierny temu, co słyszymy, a niektóre zdania w ogóle nie zostały przetłumaczone. Można się też natknąć na wypowiedzi w niewłaściwym kontekście oraz literówki. Pojawiające się błędy nie mają jednak większego wpływu na samą rozgrywkę, co w niektórych źle zlokalizowanych przygodówkach ma miejsce i w znacznym stopniu utrudnia rozwiązywanie stawianych przed graczem zadań. Podsumowując, A New Beginning jest solidną, choć nie pozbawioną błędów produkcją, utrzymaną w staroszkolnym stylu, wyposażoną w nienachalne mechanizmy ułatwiające rozgrywkę, które z pewnością docenią osoby nie lubiące godzinami głowić się nad zbyt skomplikowanymi zagadkami.
Jak na przygodówkę jest dość długa i wymagająca, oferuje przy tym przyjemną dla oka grafikę i wpadającą w ucho warstwę audio. Tematyka gry jest unikalna, sama zaś fabuła ciekawa i niepozbawiona zaskakujących zwrotów akcji. Z pewnością nie jest to jednak produkcja zdolna przekonać do siebie osobę stroniącą od przygodówek, brakuje jej bowiem tej specyficznej magii, która charakteryzuje grę wybitną i sprawia, że chcemy do niej często wracać. Ponadto myślę, że nie wszystkim przypadnie do gustu ekologiczne przesłanie, którym gra epatuje niemal na każdym kroku. Niemniej dla fanów gatunku jest to pozycja obowiązkowa i głównie tym osobom A New Beginning polecam. Ocena cztery Red Spiderki w sześciostopniowej skali.
Say hello to the year twenty fifty.